Hejka wszystkim w dzisiejszym vlogu, a tak naprawdę w haulu zakupowym to jest druga rzecz.
Cześć, kochani! Tak.
Mam nadzieję, że tytuł was bardzo zaciekawił, ale to będzie dopiero na samym końcu.
Ale w ogóle ja się trochę zwyczaiłam od nagrywania przez ten tydzień.
A nie, ja jestem taki mega pozytywny. Nie wiem, czy widzicie, ale ja mam na sobie t-shirt, który był w ostatnim haulu, mam do tego jeansy, które były w ostatnim haulu.
Ja też mam koszulkę z ostatniego haulu. Mam jeszcze naszyjnik z walentynek.
I pożyczyliśmy od Eweliny kamerkę, więc może trochę lepiej będzie dzisiaj w ogóle to wszystko wyglądało, ale mamy kilka toreb, dużych toreb, no i oczywiście ostatnia rzecz zostanie na sam koniec. Są z nami psy, więc może być troszeczkę głośno, ale w sumie przejdźmy już do sedna i powiedzmy, co kupiliśmy. Co prawda wyprzedaże w prawie wszystkich sklepach już się skończyły. Zobaczycie, co nam się udało na samym końcu wybrać. Co prawda niektóre rzeczy są z nowej kolekcji. W sumie u mnie jedna.
No tak, ale u mnie wszystkie z wyprzedaży.
Ale u Magdy wszystkie z wyprzedaży, a jedna jest taka prawie nowusieńka, taka mua, o.
Co? Ogólnie najpierw Kuba pokaże swoje ubrania.
Tak jak ostatnio, może mam mniej teraz rzeczy do robienia, ale później zostawię...
Do pokazania.
W sensie nie, bo wtedy tak samo było, że miałem dużo rzeczy do robienia, więc nie zostałem z tobą.
Rzeczy do pokazania.
Do pokazania miałem mało rzeczy, ale dużo do robienia, ja. Pracy, obowiązków i w ogóle.
Aha.
A więc zaczynamy ode mnie. Powiem wam, że ostatnio kupiłem tą niebieską bluzę i mega mi się spodobała. Magda powiedziała, że muszę koniecznie kupić kolejną. No i kupiłem tym. Ona jest z H&M-u. Była z nowej kolekcji. Co prawda już chodziłem już w niej. Jest niesamowita.
Jest uwalona.
Ale jest naprawdę wow. Zaraz wam pokażę oczywiście, jak to wygląda na mnie, ale jest naprawdę niesamowita. Była droga, no w sumie nie, no nie wiem, ale kosztowała 139 zł. Kosztowała 139 zł, ale naprawdę wygląda super, tym bardziej jeszcze do tych czarnych spodni. Naprawdę,
No i Kuba też ma taką karnację, no urodę, że po prostu ładniej wygląda w takich jaśniejszych kolorach.
no na pewno, dlatego...
Czarny, tak, to jest uniwersalny, ale takie fajne kolory też.
Więc to jest...
Wystarczy! Kuba!
Nie...
Kuba! Co ty zrobiłeś?
Ja pierdzielę, naprawdę kobiety tyle nakładają.
Dałeś mi w twarz! Czy mi się rozmazała pomadka?
Tak, jesteś tutaj rozmazana. Ile kobiety nakładają na siebie tapety?
Pierdziela. Dobra, jak Kuba będzie mówić dalej, ja pójdę poprawić pomadkę.
Nie, tu weź popraw.
Nie, nie, no musisz pójść, masz na... Chociaż nie widać.
Dobra, ja zaraz wracam.
Okej, ja kontynuuję w takim razie. Naprawdę ta bluza jest super niesamowita. No bo tamta mi się spodobała, to stwierdziłem, że tą muszę naprawdę też kupić, a zastanawiałem się jeszcze, jak kupowałem tą nadróżową, ale ona była taka too much. Powiem wam, że nagrywamy, jak wspomniałem już dziesiąty raz, kamerką Eweliny. No i mamy odwrócony ekran i bardzo często się patrzy na ten ekran. O matko, jak tu dziwnie wygląda. Na ten ekran, a nie na obiektyw, ale mało istotne, ta bluza naprawdę jest sztosik.
Kolejną rzecz, bo jak wam pokazywałem ostatnio te czarne dżinsy, które miałem na sobie, one były troszeczkę za małe i faktycznie troszeczkę za małe są. Magda powróciła.
<laughs> Tak, właśnie. Tak w ciszy sobie usiadłam i coś.
Ale stwierdziłem, że potrzebuję kolejnej i one nie są może jakieś super czarne, tak jak tamte, ale są ciemne.
To jest ciemny jeans.
Też są z dziurawe, z dziurami, ale są naprawdę mega ładne. I one kosztowały 69 zł, były przecenione z 99, więc tak, bo ja akurat wtedy miałem
I ja wybrałam te jeansy dla ciebie. <laughs> Dobra.
życie z Eweliną. I naprawdę Magda mi je wybrała i jestem bardzo zadowolony. I
I one są jakby wygodniejsze od tych czarnych.
tak, no bo są większe po prostu. No i te spodnie są z Pull&Bear, z Pull&Bear niektórzy mówią, ale ja powiedziałem to, co ludzie mówią.
Nie, ber. Jezus.
No i kolejną rzecz, ostatnią oczywiście, jak zawsze, ja trzy rzeczy, Magda 23.
Nie no, mam mniej.
Nie, no wiem, ale kolejną rzeczą, która naprawdę jest sztos i jest wow, o!
Sztos!
Nigdy czegoś takiego nie miałem i w sumie nie wiedziałem, że to do mnie pasuje. W sumie miałem sprawdzić, bo ona chyba była trochę za duża albo za mała, nie pamiętam.
O Jezus, Kuba tak dobrze w tym wygląda. Trochę była za duża.
Ale tym, to jest kurtka jeansowa. Ona jest z takim futerkiem, ona naprawdę jest dla mnie sztosikiem dużym. Mega mi się podoba. I naprawdę jest wow, mi się mega podoba, jest naprawdę ładna, zaraz zobaczycie, jak w niej wyglądam. Ona kosztowała z 250 zł na 120. 52% zniżki, naprawdę jest mega sztosik i wyglądam.
Ale to zobaczcie też, jak Kuba w tym wygląda, bo naprawdę Kubie tak pasuje ta kurtka, jak ja zobaczyłam, powiedziałam, że musi wziąć. Więc mega.
I kolejna rzecz, którą mam na sobie, którą kupiłem w Auchan, to kapcie, są mega wygodne, kosztowały 15 zł.
Okej, więc teraz przechodzimy do moich zdobyczy. Ja w ogóle na tych wyprzedażach teraz co były się obkupiłam, kupiłam sobie dosyć sporo rzeczy, więc się cieszę. Ale zaczniemy od pierwszej rzeczy. W ogóle ja już nawet nie pamiętam, co ja kupiłam tak naprawdę, więc to też będzie dla mnie niespodzianka. Okej, więc zaczniemy od zakupów z Zary. Pierwszą rzeczą jest taka koszulka, to jest zwykła taka biała koszulka.
Z takimi ogromnymi pachami.
Tak, to idealna po prostu na wakacje, żeby założyć pod spód na przykład strój kąpielowy i jest taka po prostu bardziej zwiewna.
Pod strój kąpielowy.
Ogólnie chciałam sobie kupić też takie zwykłe koszulki, których po prostu mi trochę brakowało, więc taka zwykły t-shirt. Ona kosztowała z 60 zł na 20 zł i to była przecena minus 67%. Więc naprawdę fajna cena, fajna bluzeczka, idealna na lato. Ja już nie mogę doczekać wakacji, ciekawe kiedy będą.
No dobra. Więc jestem bardzo zadowolona z tej rzeczy. Więc kupiłam sobie w Tezenissie. Już wcześniej już kupowałam od nich bieliznę, w sensie staniki i bardzo mi się podobały, są mega wygodne i takie ładne, koronkowe. Więc stwierdziłam, że teraz sobie znowu kupię. Mam bardzo podobny, bo to jest właśnie taki różowy z koronką i on ma takie miseczki, takie po prostu bardziej wygodne, tak mi się wydaje, po prostu no jest wygodniejszy. I mam identyczny, tylko że w kolorze takim kremowym i stwierdziłam, że po prostu chcę sobie kupić drugie, tylko że w troszkę innym kolorze.
I kosztował 80 zł pierwotnie, ale była zniżka i kosztował 39,95, połowa ceny. Magda jeszcze kupiła jeden, ale był strasznie, był za mały, był przezabawny i
Nie, ładny był. Więc kolejną rzeczą, którą kupiłam na wyprzedażach.
ja będę ci podawał.
Dobra, <laughs> właśnie tutaj się broję.
Jest sukienka.
I ona jest z H&M-u. I to jest sukienka też na lato, więc już naprawdę czuję ten letni klimat. Jest to taka zwiewna sukienka, tylko muszę ją poprawić. Zwiewna taka lawendowa sukienka. Bardzo mi się spodobała. Może być trochę taka gniecąca, więc z tym mogę mieć troszeczkę problem. Ale ja właśnie, no, bardzo mi się spodobała. Chciałam mieć taką na lato, żeby po prostu było mi wygodnie, że nie chciałam jakiejś takiej obcisłej, więc stwierdziłam, że ta jest idealna.
Taka fajna, zwiewna, po prostu idealna.
Kuba, <laughs> krótko zwięźle na temat. I ona kosztowała z 60 zł, na 35 była przeceniona, więc też była duża okazja, więc wzięłam ją. Kubie się nie bardzo podoba, w sensie powiedział, że jest taka średnia, ale mi się bardzo spodobała i stwierdziłam, że ją wezmę po prostu. No i kolejną rzeczą, kolejnymi rzeczami w sumie, jakie sobie kupiłam, są rzeczy z Pull&Bear i tu już zrobiłam dosyć spore zakupy, bo tak jak mówiliśmy w poprzednim haulu, tutaj macie, możecie mieć przekierowanie w razie co.
Pull&Bear. Czekaj, pokaż, w którym miejscu pokazywałeś? Nie, w tym.
Tutaj macie w razie co przekierowanie do tego haulu, ale to dopiero jak obejrzycie ten filmik do końca. A ogólnie w Pull&Bear w tym sezonie w ogóle najbardziej mi się podobały te wszystkie wyprzedaże, były najfajniejsze ubrania, więc w tym sklepie właśnie zrobiłam największe zakupy. Więc pierwszą rzeczą, jaką sobie kupiłam, to jeansy. Ja już w nich chodziłam, więc mogą być trochę takie noszone. I to są takie mom jeans, więc troszkę luźniejsze. Właśnie mi się też bardziej podobają taki luźniejszy krój, bo po prostu też są wygodniejsze. I one kosztowały 90 zł, więc nie były takie w sumie drogie jak na jeansy. No naprawdę ten jeans jest bardzo ładny, bardzo mi się podoba, to jest taki trochę ciemniejszy jeans. No ale jest w ogóle fajnie. Fajnie leżą te spodnie, są wygodne, więc wzięłam.
Kolejna rzecz jest super sweterek, naprawdę jest mega, mega, mega ładny. Bardzo mi się podobał i idealnie z tymi jeansami pasuje, naprawdę tak fituje, że to jest w ogóle wow.
I jest to sweterek z takim brudnym różem, tak to się mówi?
Nie wiem.
W kolorze brudnego różu. Dobra, Ewelina mówi, że to jest ala aksamitny, ja się nie znam na materiałach, więc musicie uwierzyć Ewelinie na słowo. I on jest w ogóle taki mięciutki, ja w ogóle stwierdziłam, że wezmę go nawet ze względu na to, że on jest tak miły w dotyku, że naprawdę aż miło nosić takie rzeczy.
No Jezus.
No i do tego też jest mega ładny i Kubie się podoba, więc Kuba jest wybredny, jeżeli chodzi o ubrania, więc fajnie, że ten sweter mu się spodobał.
Mi się mega podoba, naprawdę mi się mega podoba.
A i on...
Ja wracam, jak będziemy pokazywać naszą główną rzecz, którą kupiliśmy.
Nie, ale... I ten sweter kosztował 40 zł i też był właśnie na przecenie, więc w ogóle w tym roku naprawdę przecena na swetry w Pull&Bear to był jakiś sztos. Kolejną rzeczą, jaką sobie kupiłam, jest taka bluzeczka. Jest to zwykły taki crop top. Tak jak wcześniej Wam pokazywałam tą pierwszą bluzkę z Zary, to właśnie stwierdziłam, że chcę sobie kupić właśnie takie zwykłe bluzeczki, więc kupiłam sobie taką czarną z różyczką i ona była mega tania, kosztowała 10 zł i to była przecena minus 70%. No taki zwykły crop top po prostu, żeby sobie założyć. I kolejną rzeczą, jaką sobie wzięłam, jest w ogóle sweterek, który ma taki piękny kolor. Ja ostatnio w ogóle mam jakąś fazę na niebieski w sumie z Kubą. Taki w sumie niebieski, bardziej błękitny, albo właśnie coś w tym stylu. I jest to sweterek z dekoltem w kształcie V. No i tak jak mówię wcześniej, bardzo mi się spodobał, więc kupiłam taki sweterek, on jest właśnie mega ciepły, ładny kolor. No i właśnie jest fajne to, że ma ten dekolt w kształcie V-ki, że po prostu też nie mam dużo takich swetrów, więc na pewno mi się sprawdzi. I cena też była okazyjna, bo kosztował 45 zł ze 100 zł, czyli była przecena minus 54%, więc naprawdę mega fajnie. I ostatnią rzeczą, jaką sobie kupiłam, jest sweterek, który jest ogólnie podobny materiałem do tego sweterka różowego, tego brudnego różu. On jest trochę mniej taki... On jest trochę mniej przyjemny w dotyku, ale też właśnie jest coś ala tego, ala aksamitny. Tylko właśnie tamten różowy miał troszkę większy golfik, a tutaj po prostu jest bez golfiku. Jest taki i też widać, że jest po prostu ciepły. <laughs> I ogólnie on kosztował 40 zł z 70 zł. Widać, że jest ciepły, to jest kolejny sweter do kolekcji, czyli kupiłam pewnie łącznie w tej wyprzedaży około 7-8 swetrów.
Przesuń się.
Dobrze się czujesz, chcę coś jeszcze powiedzieć w tych rzeczach.
A. Powróciłem!
Fajne jest też to, że te wszystkie swetry w Pull&Bear kosztowały tak mniej więcej 40-45 zł, więc naprawdę mega okazja. I koniec, koniec.
Magdy dzisiejszym głównym słówkiem jest mega okazja, ale to nie jest koniec, jest rzecz najdroższa, jest rzecz, nad którą się zastanawialiśmy. Otóż proszę.
Sam sobie odłóż.
Możesz ściągać.
Wiecie, co zrobiłem ostatnio? Była woda w pokoju, zamoczyłem ręce i zrobiłem pyk, pyk i obudziłem Magdę.
Jak spałam.
<laughs>
Teraz powrócimy do przeszłości, kiedy odbieraliśmy pewną
Mega fajną paczkę! Co tutaj przyszło?
paczkę. To jaka? Na którą czekaliśmy tak długo. Aż 2 dni.
Zamówiliśmy nowego MacBooka Pro, z którego zrobimy haula, recenzję i pierwsze wrażenie, jak się będzie podobało.
Jesteśmy mega szczęśliwi. Wow! Jezu, tak się cieszymy. Boże! Jak śmieszne, teraz dopiero to mnie dotarło.
W końcu będzie jak przerabiać filmiki!
Mega, no to opakowanie jest przepiękne.
Opakowanie jest mega ładne. Tak jak w poprzednim MacBooku jest całe białe. Mamy najmniejszą 13-calową wersję z nowym procesorem M1, 256 GB SSD, 8 GB RAMu. No ale zobaczcie, jaki jest piękny w ogóle, jak samo opakowanie mega ładnie wygląda.
Jezus, ja się tak cieszę, że to będzie takie nasze baby.
A teraz...
I o, kurde.
I Magda złamała sobie rękę!
O, kurwa, zahaczyłyśmy tym pudełkiem. Już powracamy do was po małym flashbacku.
Mały mini magic, mały flashback.
<laughs> Dobra, nieważne.
Powrót do przeszłości, mały mini flashback.
No.
Jest magic!
<laughs>
No i jest w końcu coś, co potrzebowaliśmy, aby dla was nagrywać. Mieliśmy problem, czy kupić najpierw zaawansowaną kamerę, czy lepiej zaawansowanego laptopa, na którym możemy przerabiać te filmy. Ale przyszedł on. MacBook Pro.
Sam do nas przyszedł.
Tak.
Zastanawialiśmy się też pomiędzy MacBookiem Pro a MacBookiem Airem, ale doradzili nam w sklepie, że po prostu Pro jest lepszy właśnie pod względem tego, jeżeli chcemy się skupić na przerabianiu filmów, obróbki.
No i Aira mamy. Tylko że starszego po prostu, tą starszą wersję, która podobno jest lepsza niż nowsza. Dziwne.
No tak, ale chodzi po prostu o to, że ten Pro jest lepszy pod względem właśnie tej obróbki filmów i tak dalej, więc na przykład jeżeli wy się zastanawiacie nad tym, co wybrać, no to jeżeli na przykład <laughs> wybrać powiedziałam.
Jeżeli chcecie wyprać MacBooka Air, a MacBooka Pro, to wypierzcie MacBooka Pro. Na pewno dobrze wam stworzy film.
Nie chodzi mi o to, że na przykład jeżeli zastanawiacie się pomiędzy MacBookiem Airem a MacBookiem Pro, to właśnie MacBook Air jest bardziej dedykowany na przykład studentom czy uczniom, jeżeli właśnie chcecie do takich bardziej tak, a Pro to już bardziej właśnie, jeżeli chcecie jakąś obróbkę filmów, obróbkę zdjęć, właśnie jakieś takie bardziej profesjonalne rzeczy.
Daily rzeczy po prostu. Dla profesjonalistów.
Ja mam R i też jestem profesjonalistą.
Więc powiem wam, że naprawdę to był mega fajny zakup i w ogóle jak ja uwielbiam otwierać te rzeczy Apple'a, one są takie...
Ale to śmierdzi w środku.
O, chińszczyzna, widać, że made in China.
My ogólnie właśnie chcieliśmy kupić najnowszą wersję.
Jakiś czas temu była premiera nowych laptopów, no i stwierdziliśmy, że trzeba kupić tego. I kosztował on 6700, ale wydaje mi się, że to była rzecz, dobra inwestycja.
Znaczy no jest faktycznie jestem zadowolona. Też jest fajny taki gadżet i to bardziej w sumie dla Kuby, bo Kuba jest taki bardziej <laughs> gadżeciarz.
No, gadżeciarzem jestem.
Tak, i dla mnie to w sumie nie było za bardzo różnicy, ale w tym nowym MacBooku Pro jest też touchpad, tak to się mówi?
Touch bar.
Touch bar, więc po prostu zamiast na przykład podgłaśniać przyciskiem, podgłaśniać się takim dotykowym ekranem.
Ekranem. Magda strasznie, strasznie podoba jej się ta funkcja, jak pisze wiadomości i może emotki tam wybierać.
Tak, zawsze wszystkie emotki sobie po prostu przesuwam i mam wszystkie emotki.
Albo przewijanie reklam.
<laughs> Tak, to.
Nie, ale naprawdę to jest super funkcja. Ma mega fajny ekran, naprawdę jest stworzony typowo w sumie do przerabiania filmów.
Ogólnie on też jest właśnie fajny pod względem tego, że wielkościowo moim zdaniem jest idealny, bo nie jest za mały, ale też nie jest za duży. Na przykład ja nie lubię takich laptopów, które są za duże, bo wtedy nie możesz tak przenieść je wszędzie, a tego włożymy sobie do jakiegoś case'a i na luzie możemy go gdzieś przenieść.
No naprawdę. I w sumie jakiś czas temu, jak ja brałem jeszcze służbowego laptopa, to braliśmy 3 laptopy w jednym case'ie i w ogóle było miejsce, no.
Nie było problemu.
To, co jest fajne, co na przykład w naszym, z tym starym MacBooku nie ma, to na przykład Touch ID, że możecie się logować przez paluszek, to też jest super opcja.
Tak po prostu ułatwienie, nie musisz wpisywać.
Ale będę ci dzisiaj przeszkadzał, naprawdę. <laughs>
No przestań, nie no kurwa.
A co wyglądam jak pulpet?
Nie no. No więc powiem wam, że naprawdę ten haul zakupowy, te zakupy nam się podobały. Były rzeczy z wyprzedaży, były i nowości, ale jest to naprawdę super rzecz i cieszę się ze wszystkich zakupów, które zrobiliśmy i te za 10 zł, i te za 7000.
Takie trochę.
Nie, ale
Jedyny minus w tym laptopie jest to, że ekran jest taki...
szybko brudliwy.
<laughs> Co? Nie ma takiego słowa, kochanie.
Kochanie, dzisiaj też ciebie poprawiałem.
No ekran jest taki, że faktycznie po prostu szybko się brudzi, że <laughs> każdy jak dotyk palca jest taki, że po prostu od razu widać.
Szybko brudliwy.
A jak się też otwiera tego laptopa, to od razu paluchem się bierze za kamerkę, się otwiera i to jest takie też słabe.
No, Magda by na pewno lepiej zaprojektowała to, gdyby tam w Apple'u pracowała. Dzięki za dziś, koniecznie dawajcie suba, oglądajcie nas i lecimy po 100 subskrypcji.
Dziękujemy bardzo.
Naprawdę w sumie nie wiem, kiedy to zeszło. Jakby dziwnie się czuję, jak mówię 100 subskrypcji. Mam nadzieję, że za jakiś czas będziemy mówili 100 tysięcy subskrypcji. O Jezus, to będzie naprawdę magiczne.
Ale dziękujemy, że jesteście, że komentujecie.
I że wam się podobają nasze filmiki.
Zostawcie łapki w górę, to też jest.
Koniecznie łapki w górę i na...
I piszcie, co wam się najbardziej podobało z haulu zakupowego.
Pa!
Pa, pa!
Nie.